Sponsorem relacji jest Ostoja, hotel i restauracja w Bobowej.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Powiem tak, aby dzisiaj rzeczywiście turniej odbył się w Bobowej, jedna ósma Z P R P finału, musieliśmy wygrać w Posadzie, czyli etap wcześniejszy, jedna szesnastą. Tam strasznie się staraliśmy, bo wiedzieliśmy, że ta drużyna młodziczki no po prostu przechodzi teraz reorganizację i chcieliśmy za wszelką cenę zrobić taką naprawdę fajną imprezę w Bobowej, zagrać przy własnej publiczności, która jest tego warta, która zawsze za nami jeździ, a dzisiaj chcieliśmy im skrócić drogę i żeby to było po prostu u nas i cieszyć się jako gospodarz. I dzisiaj nam to się udało. Są sponsorzy, którzy naprawdę nam pomagają, jest ich kilka, yy, wspominamy o nich, oni naprawdę zawsze wykładają na nas pieniążki, pomagają. Muszę przyznać, że tutaj organizacja tego turnieju jest tym sporym, sporym przedsięwzięciem, bo trzeba i położyć sędziów, i zapewnić jakieś puchary, medale, jakieś nagrody indywidualne. Są sponsorzy, którzy naprawdę lekką ręką wyciągają pieniążki na młodzież i to jest naprawdę tak niesamowite i wspaniałe. Może nie będę tutaj ich wymieniał, bo jest ich tak dużo. Myślę, że gdzieś tam w opisach postaramy się ich wyłonić. My z tego miejsca serdecznie dziękujemy. I też muszę wspomnieć panu burmistrzu, który y, przyjmuje z radością takie inicjatywy, zawsze nam pomaga, jeździ z nami. Także to i jeszcze rodzice, którzy <laughs> naprawdę, jak widzicie sami, robią wspaniałą atmosferę, z czego się bardzo cieszymy. Gdybyśmy wygrali te zawody, to odbyłyby się one w Bobowej, a tak to mamy wyjazd, jedziemy dalej zwiedzać Polskę z naszą małymi Wilczyskami. Na tym etapie jest strasznie wyrównany poziom. To wszystkie drużyny y, mogą zwyciężyć, wszystkie mogą przegrać. Y, to jest dyspozycja dnia, to jest podejście do, y, do sytuacji, wykorzystanie jakichś momentów, wykorzystanie błędów przeciwników. To jest naprawdę gra już na szczycie, to już są najlepsi z najlepszych, no a cieszymy się, że jesteśmy między nimi. A co do gry, no rewelacyjny mecz w piątek, mecz z Nową Karczmą, zagrany na takim entuzjazmie, na takiej walce i na takim speedzie, no i dzięki temu zwycięstwo. Mecz z Kwidzyniem, muszę przyznać, bardzo mocna, silna drużyna, poukładana i przede wszystkim długa ławka i to daje zwycięstwo. I no nie można zapomnieć o bramkarce, która naprawdę wybroniała takie wspaniałe akcje. To, to był klucz dla Kwidzynia, który, który wygrał. Dzisiaj mecz Z nieba do piekła i potem znowu powrót na niebo. Także trochę horror. Wkradło się niestety troszkę takiego roztargnięcia w drugiej połowie, ale liczy się wygrana. Tak jak mówił Kazimierz Górski, nieważne jak się wygrywa, można wygrywać do końca życia jedną bramką. Dzisiaj się udało.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Przede wszystkim chciałbym na początku pogratulować dziewczynom, bo to był kawał dobrej roboty. Turniej świetnie zorganizowany, mieszkamy w super warunkach, arena, Sport Arena Szalowa, także całość, jeżeli chodzi o organizację, to naprawdę zapięta na ostatni, na ostatni guzik. Przemili ludzie, wspaniali kibice, wysoki poziom sportowy, co trzeba na pewno podkreślić. Uważam, że na takich turniejach nie ma, nie ma, nie ma słabych meczy, każdy przeciwnik jest wymagający. Cieszymy się, że wyniki się ułożyły od początku turnieju po naszej myśli. W pierwszym meczu pokonaliśmy Szczecin, to nie był, pierwsze mecze nigdy nie są łatwe. Drugi mecz z kolei graliśmy z gospodarzami, wiadomo, gospodarzom sprzyja własna hala. Ten mecz również udało nam się rozstrzygnąć na naszą korzyść. Zapewniliśmy sobie awans do jednej czwartej Pucharu Z P R P. W tym trzecim meczu już miałem troszeczkę luźniejszy, że tak powiem, więcej możliwości, mogłem wpuścić zawodniczki, które grały mniej. Wynik niczego już nie zmieniał, wszystko było rozstrzygnięte, także dałem szansę pograć każdej, każdej zawodniczce. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Na pewno Wilczyska zostaną w naszej pamięci zapamiętane pozytywnie. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś uda nam się tu wrócić. Piękne okolice, zupełnie dla nas jest to nowość, także jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni, tym bardziej, że zajęliśmy pierwsze miejsce.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle.
Mogę powiedzieć tak, nie jestem fanem, nie jestem kibicem w ogóle piłki ręcznej, natomiast to, co dzisiaj zobaczyłem, no, rozgrzało mnie naprawdę bardzo mocno i bardzo gorąco. Tym bardziej, że dziewczyny z tak małej szkółki, bo przecież liczącej do stu uczniów prawdopodobnie z tego, co udało mi się zorientować, potrafiły nawiązać równorzędną walkę z dziewczynami ze Szczecina, ze szkoły Mistrzostwa Sportowego, a mimo to w tej wyrównanej walce okazały się zwycięzcami i to naprawdę buduje. Jestem wręcz za, zaskoczony pozytywnie i dumny z tego, że z ziemi gorlickiej z, e, mamy tak wspaniałe dziewczyny, które potrafią walczyć jak równy z równy z dziewczynami z całej Polski i przede wszystkim to jest ważne, że była to walka, walka czysta, fair play, nie było żadnych złośliwości, żadnych fauli i naprawdę ten wynik podgrzewał, bo raz jedna dziewczyna pro, drużyna prowadzi, raz druga drużyna prowadzi, a mimo to końcówka meczu należała do nas, do Wilczysk i jestem naprawdę mile zaskoczony i tak jak już wspominałem tutaj panu burmistrzowi, liczę na to, że i powiat włączy się w to, aby docenić tę, tą młodzież ambitną, zdecydowaną i waleczną.